Chrystus, powstawszy z martwych, już więcej nie umiera. Śmierć nad nim nie ma już władzy. Bądź pozdrowiony, Jezu Chryste, Mistrzu nasz. Z Duchem Świętym witamy Cię radośnie. Ojciec Niebieski kocha nas teraz i zawsze. Bracia i siostry, oddajmy swoje troski i wszystkie problemy Bogu Ojcu. Pomyśl o Jezusie, o Jego miłosierdziu. Jezus jest teraz obok Ciebie. Przywołaj Go myślami do siebie. Bracia i siostry, módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zanośmy pokorne prośby do Boga, który w swoim zmartwychwstałym Synu obdarzył nas wiecznym życiem. Przez zwycięstwo Chrystusa zbaw odkupionych. Boże, Ojców naszych, Ty wskrzesiłeś z martwych i otoczyłeś chwałą swego Syna Jezusa. Pobudź nas do prawdziwej pokuty, abyśmy postępowali w nowości życia. Przez zwycięstwo Chrystusa zbaw odkupionych. Byliśmy jak zbłąkane owce, a Ty nas przyprowadziłeś do Chrystusa, pasterza i stróża dusz naszych. Zachowaj nas w wierności dzięki trosce pasterzy Kościoła. Przez zwycięstwo Chrystusa zbaw odkupionych. Pamiętaj o wszystkich opuszczonych, sierotach i wdowach. Nie pozostawiaj bez opieki tych, którzy przez śmierć Twego Syna zostali z Tobą pojednani. Przez zwycięstwo Chrystusa zbaw odkupionych. Ty powołałeś do siebie Szczepana, który wyznał, że widzi Jezusa stojącego po Twojej prawicy. Przyjmij naszych zmarłych, którzy Ciebie oczekiwali z wiarą i miłością. Przez zwycięstwo Chrystusa zbaw odkupionych.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Duszo Chrystusowa, uświęć mnie. Ciało Chrystusowe, zbaw mnie. Krwi Chrystusowa, napój mnie. Wodo z boku Chrystusowego, obmyj mnie. Amen. Niech Duch Święty uczyni Twoje i moje ciało swoją świątynią. Duchu Święty, przyjdź i pozostań z nami na zawsze. Udziel nam głębokiej miłości do Najświętszego Serca Jezusowego. Amen. Bracie, siostro, zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Króluj nam, Chryste, zawsze i wszędzie.